Godzina po szesnastej. A ja już mam dość. Nabyłem drogą kupna oto taki sprzęt. D J I sześć. To jest D J I cztery, którym nagrywam wszystkie filmy na YouTubie i jest cudowną kamerą. Ale tak jak wszystkie kamery sportowych, słabo nagrywa w ciemności i traci się wtedy stabilizacja. Nabyłem zatem szóstkę, która dzięki zmiennej przysłonie, kwadratowemu sensorowi, bla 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 i innym bajerom powinna się w tej roli spełnić lepiej. Są to świetne kamery dla mojego nagrywania, bo ja taki, wiecie, jestem, jak gdzieś wchodzę, nie? Tu niby słucham, obserwuję, tu kamera. Zrobiłem na nich podobne na tyle, ile się dało ustawienia. dwa siedem K, trzydzieści klatek, stabilizacja Rocksteady, automatyczne kolory, większość automatyczna. I to jestem ja na Actionie cztery, a to jestem ja na Actionie sześć. Widać więcej? Tutaj widzicie mój piękny, świecący komputerek. To jest on na Actionie cztery. A to jest on na Actionie sześć. Na zewnątrz w tym momencie od paru dni jest paskudna mgła, jest zimno, ciemno, pewnie mży, jest z jeden stopień albo zero, śmierdzi smogiem i jest to ostatni moment, kiedy wychodziłbym nagrać vloga. Czyli, że superowy, żeby stestować nowy sprzęt. Tak na marginesie to to jest na D J I cztery, a to sześć. Na którym jestem przystojniejszy? Jak widzicie, w ogóle jest minimalnie większa i ogólnie sprawia wrażenie takiej trochę, wszystkie klapki i insze ciulstwa są takie troszkę solidniejsze. A jak wiadomo, wszystko co większe, lepsze. <laughs> No, tak możemy iść. Żebyście tak jeszcze mogli poczuć maszketny luft bytomskiego Grosfeldu. Niestety tego kamera nie przenosi. Aleja Marka, nasza ukochana. Hmm, Action cztery kontra Action sześć. Jezus Maria, jak tu jest brzydko. To jest literalnie ostatni dzień, w którym chce się wyłazić z domu i jeszcze fulać do kamery. No ale to wszystko dla was, moi kochani. Tu jestem na czwórce.
A tu na szóstce. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Będę dopiero w domu oglądał. Ten film w ogóle do zmontowania z dwóch kamer to będzie jakaś tragedia najprawdopodobniej. Ta szóstka też ma jakiś ponoć super nocny tryb. Zobaczmy to. This is it. Zaawansowany tryb nocny, w którym powinno być widać, nie wiem, rzekomo więcej. No, na przykład tutaj... Hmm. W sumie może to i działa całkiem nieźle, bo w tym miejscu, gdzie jestem, jest ciemnica jak byk. Dobra, dodajmy do tego nagranie z czwórki. Wygląda to tak. To jest czwórka w trybie, no, zwykłym. A to jest szóstka w zaawansowanym trybie nocnym. No, jak patrzę na podgląd, to na czwórce w ogóle nie widzę bez mała, że tam jest nasz konwikt. A na szóstce jest. Na stówę kolory będą zwalone i jakieś gigantyczne ziarno obrazu. O, jak się fajnie promienie z reflektorów auta w takiej mgle przebijają. Ale to, że w ogóle cokolwiek tam widać, to już i tak jest dużo. Dla małego porównania to jest ten tryb nocny zaawansowany, a to jest tryb żaden, zwykły. E, przesłona ustawiona na automatyczną od F dwa do F cztery. Ja wszystko zawsze nagrywam na automatach, mnie się nie chce. Ja mam kliknąć i to się ma nagrywać super film. Liminalna przestrzeń w Bytomiu. Uncanny Valley. Wali to ci chyba na łeb. To jest tryb bardzo szeroki. Jezu, jaka łapa. Co tym nagrywać? Uuu, jeżek w akwarium. Dobra, nie chce mi się już żonglować tymi kamerami jak jakiś chory. <laughs> A, opowiadałem kiedyś wam, że jechał pociąg przez alejkę, park w Bytomiu. To jechał właśnie też tędy. Tu, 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 tam Powstańców do góry i tam na końcu był dworzec po prawej stronie. Normalny ludzki tryb w D J I sześć. To jest super zaawansowany nocny tryb w D J I sześć. Ten sam widok na starym, dobrym D J I Osmo Action cztery. Chyba widać trochę mniej. Halo? Widać mnie w ogóle? Uu. Ale bych się tam kupił takie mieszkanie.
Będą takie ze sto metrów plus pewnie. No żeby mi je tak przedali za sto koła. O. Na rynku w Bytomiu dwa dni temu wystartował jarmark i to jest bardzo fajny. Pomimo oczywiście głosów wielu bytomian, że to strata pieniędzy i tak dalej. Oczywiście gdyby go nie było, to byłyby głosy, że w Bytomiu nawet jarmarku nie ma. Niestety upieram się przy mojej nienaukowej teorii, że w Bytomiu na sto czterdzieści tysięcy mieszkańców circa about ungefähr siedemdziesiąt tysięcy mieszka za karę. Ktoś im każe tu mieszkać i są bardzo z kuli tego nieszczęśliwi. Bardzo mi przykro swoją drogą, bo to musi być bolesne doświadczenie. A jak w ogóle jestem już w tej miejscówie, to dwie dziwne obserwacje. Widzicie łunę, która się robi nad tą kamienicą? Takie łuny kiedyś były z, na przykład z nad hut, było je widać fajnie. To jest łuna z kościoła Trójcy Świętej, który jest podświetlony i przez to, że jest mgła, to taki jest fajny efekt. I w ogóle neony wszystkie, nawet żabki, przy tej pogodzie tak fajnie, fajnie wyglądają. Takie, takie zboczenie. Mam zajebiste zdjęcie tego rejonu na tapecie ustawione z Zofii Rydet. Robiła to zdjęcie prawdopodobnie, no widać na nim szczyt tej kamienicy i trochę tej i kościół, którego tu nie widzę, bo jestem za nisko. Ona je robiła chyba gdzieś z, może z tego balkonu, może gdzieś tu. Jej zdjęcia są dostępne na necie za darmo. Świetna kolekcja. Bytom taki z przełomu lat pięćdziesiątych do siedemdziesiątych. Mega fajna, mega, mega, mega fajna rzecz. To miasto jeszcze wtedy było takie trochę, no, trochę bardziej zadbane, trochę więcej budynków w nim stało, nie było jeszcze tych wszystkich wyburzeń. Chodźmy, przespacerujmy się. Dużo ludzi Bytom niedawno nazywało miastem kebabów i lombardów. Teraz według mnie Bytom przekształca się w miasto piekarni i tatuażów. No, jak na mój gust, to jest zmiana mega na plus. Nie zwracałem wcześniej uwagi na takie rzeczy, ale wiecie, jak całkowicie inaczej się odbiera miasto, jak się nim idzie wieczorową porą, czyli y, teraz już godzina piętnasta i mija się ciemne okna, nie? Znaczy, że albo tam nikogo nie ma, albo często jak to u nas jest, w ogóle tam nikogo nie ma, nikt tam nie mieszka, tak? Jest pustostan. A jak to się całkowicie inaczej odbiera, jak się idzie i się widzi, że o, tu jest jakieś życie, ktoś tam coś sobie robi, tu jakieś lampeczki świąteczne, tam gdzieś ktoś, prawda, wieczorową porą coś tam sobie działa. Jakiś taki to robi miły klimat, nie? Że tu, <laughs> wbrew pozorom, tu jest jeszcze jakieś życie.
Mm, chłopcy w czarno to widzę, się lajsnęli. Fajny neonik. Bardzo fajna miejscowa do kawiorzy. Odwiedźcie. Ja ostatnio ograniczam, bo jak parę dni z rzędu machnąłem na ex taką kaweczkę, to mi potem troszkę rączki latali. A propos miasta kebabów i lombardów, dobrym kolegom z Torunia ostatnio kilka razy, jak mnie odwiedził, żeśmy się przeszli po Piekarskiej, to stwierdził, że powinna się nazywać Lombardstrasse <laughs> i w sumie coś w tym jest. Na całej długości Piekarskiej Lombardów będzie chyba z, pff, nie no, z pięć na pewno. Mm, Jezu, jak ja kocham tą pocztę. Jaki to jest wspaniały budynek. Mm, Trójca Święta. Sam kościół na szóstce i na czwórce. Nie no, jest cudowny. A obok niego jeszcze fara z tysiąc osiemset osiemdziesiątego. A z drugiej strony to jest jakiś w ogóle niesamowity temat, że tu budowano jakieś takie mieszkalne, nie wiem no co to miało być, no, budynki i jesteśmy w samym centrum miasta, dosłownie pięćdziesiąt metrów od rynku i to tak stoi tu już, nie wiem, piętnaście lat, dwadzieścia. To wygląda, no, zajebiście, nie? Zwłaszcza, no, że wiecie, jakby to była jakaś dziwna, niedokończona budowa na jakimś zadupiu, jakichś opłotkach, jest takie słowo? Miasta, no to pół biedy, nie? Ale kurde, przy głównej ulicy, gdzie się przejeżdża przez Bytom, przy takim kościele i no... Wiecie, to jest właśnie problem, bo to nie jest tak, że takie miasta bogatsze jak, nie wiem, Wrocław, Kraków, Gdańsk, Poznań nie mają jakichś zaniedbanych budynków, pustostanów, e, jakichś kamienic zniszczonych i tak dalej. Jasne, że mają. Mają ich nawet miejscami sporo. Tylko że tam na ogół ścisłe centrum, rynek, najbliższa okolica jest w miarę wylizany, dopieszczony. I wiecie, jak ktoś przyjedzie do miasta, no to jak chce zobaczyć miasto, to idzie gdzie? No właśnie tam. I wyciąga wrażenie, nie, że jest super. A że na przykład tam piętnaście minut dalej spacerem stoi kwartał kamienic, gdzie się tynk sypie na łeb, to już go w sumie nie interesuje, albo że w mieście są na przykład takie dzielnice jak, nie wiem, jak Bobrek. Takie są w większości miast, no, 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 może nie aż tego kalibru. No ale chodzi u nas, chodzi o to, że u nas pomimo masy świetnej architektury, top, To ona nawet w ścisłym centrum miasta jest momentami mega zaniedbana i odchodząc w Bytomiu dwadzieścia metrów od rynku czasem mija się dwie kamienice, które są super, a obok nich stoi pięć takich, że kurwa, oczy pękają i wypadają na trotuar. Także ja uważam przy okazji, że takie miasta jak Bytom i miasta tej części Górnego Śląska, które utrzymywały Polskę w zasadzie, um, no w sumie dwa razy, bo w dwudziestych latach, kiedy kąsek Śląska poszedł do Polski, a potem przez całą komunę, powinny być otoczone co najmniej jakimiś specjalistycznymi programami i dostawać jakieś specjalne fundusze, tak jak kiedyś ściana wschodnia w Polsce na to tak zwane wyrównanie poziomu. I te miasta typu Lublin i inne tam Rzeszowy, Białystoki są serio odpicowane i wylizane, a no miasta takie jak, nie wiem, Bytom, Chorzów, Zabrze i inne nie bardzo. Także może po wschodzie pora na program Górny Śląsk, wyrównywanie poziomu. No, bele to ino nie był poziom sześćset. No, to jest właśnie jedna z takich uliczek. Tu jeszcze jakiś czas temu po prawej w ogóle stała chałupa. No, może nie jakaś piękna, ale była. Tu już widać kościół Marii Panny z rynku. No i tu ogólnie od rynku, nie wiem, pięćdziesiąt metrów, może trzydzieści. I no może tu wygląda to kiepsko, ale jeszcze jako tako. No to, no, no to, no to, <laughs> kurwa, no. To tak dla tego, pociechy po filmie o Chorzowie, żeby chorzowianie nie pomyśleli, że tylko ich miasto przedstawiam w jakichś złych barwach. Chociaż mi się wydaje, że ja wszystko przedstawiam raczej w barwach takich, jakie one są. O, fajny artefakcik. To jest Niklaus na jarmarku w Actionie sześć. A to jest Niklaus na jarmarku w Actionie cztery. Nad samym jarmarkiem się w tym roku jeszcze nie pochylam, bo chcę z niego zrobić jakiś krótki, osobny film. Może jakąś taką serię z jarmarków śląskich albo górnośląskich. Liczę tak może, że spadnie chociaż tak z pół centymetra śniegu, to będzie jakoś tak zawsze trochę wyglądać fajniej.
Tu już się wyłania za mną po leku, po leku wyremontowany kościół Świętego Wojciecha. Mm. To jest w ogóle bardzo fajna okolica, Plac Klasztorny w Bytomiu, bo tu są, tu są najstarsze budowle w mieście. Te kamienice, tutaj to technikum według mapy takiej, którą znalazłem na necie, bardzo fajnej, gdzie jest podany wiek danych budynków w Bytomiu, to tamte, to tamte za mną są budowane jeszcze przed tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym rokiem. Że takich już tu w mieście dużo nie ma, bo większość tej zabudowy jest gdzieś z końcówki dziewiętnastego wieku, nie? Na przełomie dziewiętnastego dwudziestego. Zawsze jak mówię zabudowa na przełomie jakiegoś tam wieku, to widzę się jako takiego starego dziadka z brodą, jakiegoś takiego profesorka, który nudzi, a wszyscy przy tym tak. Będę się starał takich trudnych, nudnych słów używać jak najmniej. A no, żeby trochę domłodnić, to skibidi łopopop. A coś w tym jest, nie? Tu ogólnie w takiej zabudowie i w takich rejonach, że można by tu kręcić jakiegoś takiego, powiedzmy, Kuba Rozpruwacz, Joachim Knychała, Greift an im Stadtbeuten O S. A to jest fajne właśnie, bo o ile się oczywiście w takim zaułku w pierdolu nie obskoczy, to... A ja jestem taki bardzo sentymentalny w ogóle, jak wiadomo. Także tu opowiem wam bardzo krótką i bardzo wzruszającą historię. Tu był chyba ostatni... Ja już to może opowiadałem. No w każdym razie tutaj był szewc. Starszy, bardzo miły pan. Przyszedłem do niego kiedyś, żeby mi naprawił buty. Jeszcze parę lat temu. Powiedział mi, że co ja z tymi butami robiłem, że one mają dziury w takich miejscach, że mówi, pan ma jakieś te paznokcie takie. Ja mówię, co, długie? On mówi, nie, jakieś, jakieś takie dziwne. E, tutaj macie Actiona sześć, nie na trybie tym specjalnym nocnym, bo ja też lubię, jak widać trochę, że jest jednak noc. A wyżej macie poczciwą czwóreczkę. Celowo nie nagrywam tego filmu, e, nie wiem, na przykład za dnia, a przy jakichś przyzwoitych warunkach, bo przy dobrym słońcu można nagrać spoko obraz byle czym. Dlatego postanowiłem go nagrać w takich warunkach, gdzie no film raczej nie ma prawa dobrze wyglądać. I żeby przetestować, jak sobie ten nowy krzyk mody D J I-owy radzi właśnie w takich, no właśnie w takich warunkach ciężkich i przede wszystkim w słabym świetle, bo to jest największa bolączka wszelkich kamer, powiedzmy, sportowych. I jeśli tu będzie w takich warunkach, czyli w ciemności, e, we mgle, przy zimnie i w ogóle, no jest dramatycznie. To się...
To się nie ma prawa dobrze oglądać. Nagrywa mi się bardzo źle, bardzo cierpię, boli mnie. I tu będzie przyzwoicie chociaż to wyglądało. No to znaczy, że ta kamerka już spełnia wszelkie moje najdziksze potrzeby. Ej, jaka zajebista szafeczka, ty. Kurde. To jest taki film w suche, w sumie trochę bardziej dla ludzi technologicznych, bo co jakiś czas się pojawiają takie pytania właśnie, czym nagrywam, czym to wszystko jest tu robione. Eee, I też ostatnio paru ludzi zapytało w związku z Black Fridayem, czy warto kupić na przykład Actiona cztery, bo był tam dużo przeceniony, także myślę, że warto, jak najbardziej. Jeżeli go możecie wyrwać za jakieś tam śmieszne osiemset czy dziewięćset złotych, to za te pieniądze no raczej lepszej kamery nie dostaniecie. A i dzięki temu spacerowi e, od lat wyrabiam w sobie nałóg gadania do kamery i łażenia wśród ludzi, którzy patrzą się na ciebie jak na obłąkanego. Mimo posiadania kanału na YouTubie dwanaście lat, dalej jakoś tak mi trochę głupio jest momentami. Nie wiem w sumie czemu, ale walczę z tym. Najpiękniejsza apteka Śląska Górnego. To była ustawa krajobrazowa działająca w pełnej mocy. To jest najgorsza możliwa pora i najgorsza możliwa pogoda, nie tylko do nagrywania filmów o czymkolwiek, ale też do łażenia na zewnątrz, po dworze, po placu, po polu, po, pod zewnętrzu. W ogóle nie oglądajcie tego filmu. Albo dobra, jak już oglądacie, to, to już oglądajcie do końca. Nie no, żartuję, jest super. Powiedzcie mi, gdzie indziej żyć, jak nie na Górnym Śląsku. Była nawet taka fajna piosenka, bo gdybym coś tam urodzić się znów, tylko we Lwowie... A nie, to akurat nie było o Śląsku. Ale we Lwowie też jest bardzo pięknie. Byłem tam parę dni, z dziesięć lat temu. Bardzo mi się podobało. O, to ciekawostka. Burmistrzem Lwowa kiedyś był Ślązak. No ale gdzieś tam w piętnastym wieku albo szesnastym. Dolnoślązak konkretnie. Ale był. Także to są, są konotacje. Nie no, ale tu to już jest klimacik totalny. Żeby się za jakiegoś krzaka wyłoniło jakieś... Nie mam na myśli maszkarona w postaci, postaci posługującej się zaimkami dej dwa złote. Dobra, a tu to już są ciemności egipskie, to mało powiedziane. Czekajcie, sprawdźmy. Dobra, dla porównania zarzucę wam tu kawałeczek z Actiona cztery. No, wydaje mnie się, że da się na nim dostrzec kapkę mniej. Cóż za piękne miejsce na romantyczny spacer, na przykład ze świeżo poznaną dziewczyną na pierwszej randce. To jest to. Zwłaszcza, że przed nami wyczeźwiałka. Nie no, liczę na to skrycie, że e, to jest, tak naprawdę jestem w czeskiej saunie i tylko mi się to wszystko wydaje. Jutro się obudzę i będzie wiosna i zieloniutko i ptaszki będą śpiewały i będzie dwadzieścia trzy stopnie. A jak nie, to że chociaż spadnie niedługo śnieg i się utrzyma i będzie jaśniej. Mm. Fantastyczna pogoda na lekcję jazdy. Także jak to wygląda w ciężkich warunkach, mogliście zobaczyć. E, sprzęt D J I-owy nieodpłatnie polecam, bo jest git. Jest bardzo dobry. Wszystko tym nagrywam w zasadzie od lat. A ja żegnam. Nie, nie żegnam, nie żegnam. Mówię tylko do widzenia, do zobaczenia spod, o, kortów K S Górnik Bytom. Państwu jak zawsze pięknie dziękuję za uwagę. Zapraszam zostawić mnie łapkę w górę albo w dół. Do zobaczenia już wkrótce. Ciao, bambini. Fu.